Panie prezesie, kiedy pierwszy model, pierwszy egzemplarz B7 trafi w ręce klienta?
Może już dzisiaj. Ten samochód jest na sprzedaż. Także albo to auto może pojechać w wyścigu, albo dowolne, kolejne zamówione przez następnego klienta.
A kiedy możemy się spodziewać wersji drogowej, takiej cywilnej tego samochodu?
To potrwa. My w tej chwili jesteśmy na etapie wstępnych prac przygotowawczych tak naprawdę, nawet jeszcze nie projektowych, tylko przygotowawczych do projektu, który zmierza do stworzenia auta drogowego o sportowym rysie, o sportowym wyglądzie, które będzie mogło jeździć po drogach, które będzie mogło być zarejestrowane jako samochód osobowy.
A proszę powiedzieć, jaką sumę pieniędzy pochłonęło przygotowanie takiego cacka?
Przygotowanie takiego auta to są bardzo duże koszty. My byliśmy w o tyle dobrej sytuacji, że mogliśmy posiłkować się tym, co osiągnął wcześniej w tej dziedzinie pan Terry Padwell, firma Stealth Cars Limited, którą Autogrupa kupiła w maju zeszłego roku. I to było ogromną zaletą, ogromną korzyścią dla spółki. Dzięki temu koszty stworzenia tego modelu, który tutaj widzimy, nie przekroczyły miliona złotych.
Zaprojektował pan linię tego wyścigowego samochodu. Proszę powiedzieć, jak zrodziła się koncepcja?
Pewnego razu w nocy, można tak powiedzieć. Wyśniłem ją. Nie wiem, co więcej powiedzieć na ten temat.
Długo trwało projektowanie?
Sam pomysł dosyć szybko się pojawił, a samo projektowanie, udoskonalanie projektu długo trwało. To były miesiące i przerodziło się to w rok.